Zbigniew Buczkowski w Pruszczu Gdańskim opowiadał ciekawostki na temat swojego dorobku filmowego. Widzowie zebrani w sali Powiatowej i Miejskiej Biblioteki Publicznej odbyli swoistą kinową podróż w czasie.
Przy obiedzie powiedziałeś, wiesz, bo ja tak bardzo lubię obserwować ludzi, bo z nich często się buduje rolę. A, to były twoje słowa. Zdradzam może tajemnicę kuchni, ale ten Bynio, ta Warszawa.
Ja zawsze byłem taki, że lubiłem pomagać ludziom i to mi nawet to zostało do dzisiaj. Moja żona mi nawet kiedyś powiedziała, wiesz co, ty powinieneś zmienić zawód, powinieneś być załatwiaczem. Załatwisz to, załatwisz tamto. <clears throat> Oczywiście nie robiła mi z tego wyrzutów, tylko tak żartobliwie, prawda? Bardzo jestem zadowolony, że tak tutaj licznie przyszła miejscowa społeczność. Bardzo się cieszę. Także to był bardzo, bardzo niebezpieczny zawód.
W scenie, w której ginie mój bohater, reżyser zagalopował się w poszukiwaniu naturalnych efektów. Żeby scena wyglądała efektownie, a jednocześnie naturalnie, ustawiono za mną prawdziwego snajpera z ostrą bronią. W scenach bójki nigdy nie miałeś dublera, bo byłeś bokserem, 3 lata się w końcu układałeś, mówiąc tak żartobliwie. Zapomniałem Państwu powiedzieć, że mam przed sobą mistrza świata, nie wiem czy wiecie. Mistrza świata w pływaniu wśród aktorów. Najlepszy jest na świecie.
Ja lubię rozmawiać z ludźmi i tutaj dużo było pytań, ciekawych zresztą.
Do którego ze swoich filmów pan najchętniej wraca? Który jest pana ulubionym z tych filmów, w których pan grał?
No, spośród 180 wybrać <laughs> zadanie.
Więcej niż jeden.
Ja panu powiem, wie pan, to znaczy tak bardzo, bardzo lubiłem rolę tego Henka Lermaszewskiego w serialu Dom.
Tak, wspaniała.
Muszę państwu powiedzieć, po pierwsze, to się rzadko w filmie zdarza, bo ta rola była specjalnie dla mnie napisana. Napisał ją Andrzej Mularczyk z Jurkiem Janickim. To było dla mnie wielkie przeżycie, że za pierwszą moją, że tak powiem, garzę, za statystowanie mogłem moim kolegom i koleżankom kupić cukierków czekoladowych wtedy. Miałem gdzieś jakieś 11-12, tak mniej więcej.
11-12, a od 11-12 do 18-19, kiedy stawałeś do szkoły teatralnej, jest już bardzo wiele lat. I cały czas nasiąkałeś czym? Umiejętnością grania w filmie, bo mieszkałeś na Chełmskiej, a na Chełmskiej była wytwórnia filmów dokumentalnych. I biegałeś na tą Chełmską, żeby zarobić na cukierki i na rower. Taka była prawda. I nasiąkałeś tym. I byłeś coraz bardziej w filmie, w filmie, w filmie zakochałeś się.
Ile pan w ogóle ma lat?
No mógłbym być twoim dziadkiem, no. Pomieszało się nowe ze starym, a starego w tym nowym wciąż mniej. Jeszcze tylko się nie poddały Uliczniaki odmianie tej, gołębie, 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 też z ulic, też z budek i bud. Nieśpiewne, niepiękne, a pewne, jak cały w dzielnicy tej lud.
Jak pan patrzy i z jednej strony na przemijalność może życia, a z drugiej strony na te ciemne strony zawodu aktorskiego, o których tutaj może, nie wiem, czy dzisiaj mówić w tak wesołej atmosferze.
Wszyscy byliśmy młodzi, teraz troszeczkę jesteśmy w innym wieku. Ja nawet, muszę Państwu powiedzieć, trochę mniej gram w filmach. Kiedyś nawet do swojej żony powiedziałem, a tak mi trochę jest przykro, że tak mało teraz gram, wiesz, Zulcia, a ona mówi, Zbyniu, daj Boże, żeby każdy zagrał tyle filmów, co ty zagrałeś. Co ty, co ty, co ty, ty się w ogóle powinieneś cieszyć. I rzeczywiście, <clears throat> ja się tym cieszę, w ogóle się nie przejmuję. Mam wnuki fajne, no i teraz jakby wchodzę w inny etap, prawda, gram coś i będę grał. A zawód aktora to jest taki zawód, że my nie przechodzimy na emeryturę.
Zbigniew Buczkowski to nie jest ta postać, którą znamy z telewizji. To nie... To, że tak bardzo utożsamiamy go z żywą osobą, to świadczy o klasie aktorstwa. Znaczy, że tak bardzo się potrafi, tak bardzo potrafi nas przekonać do swojej roli, że wymyślimy, że on to on. Ale to tak nie jest. Musimy czasami oddzielić Zbigniewa Buczkowskiego personalnie od postaci, które gra. Szanujmy to i bijmy brawo. Dziękuję pięknie.
Pan Zbigniew Buczkowski zagrał w ponad 180 filmach, ale jak widać nie spoczywa na laurach. Po spotkaniu podpisywał zgromadzonym swoją autobiografię pod tytułem Pisz Pan Książkę. A jakie atrakcje czekają na nas w bibliotece w najbliższym czasie?
Chciałam wszystkich Państwa zaprosić na spotkanie z Krzysztofem Kowalewskim, które odbędzie się 14 marca o godzinie 19. Spotkanie to organizuje Biblioteka w Centrum Kultury i Sportu. A już 28 marca zapraszamy na spotkanie z piosenkarką Urszulą Dudziak, również o godzinie 19 w Centrum Kultury i Sportu.
Polecamy również zobaczyć Wspominamy PRL w Bibliotece w Pruszczu oraz Bar Zacisze, ostatnia pomidorówka. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.